Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować szybki sernik z rodzynkami. Zapraszam do oglądania. Do dwóch miseczek musimy oddzielić żółtka od białek. Odkładamy na bok. Bierzemy sobie dużą miskę. Wrzucamy trzy czwarte kostki masła, czyli sto pięćdziesiąt gramów. Przelewamy żółtka. Przesiewamy sto gramów cukru pudru, czterdzieści gramów budyniu śmietankowego. Dodajemy całe opakowanie twarogu sernikowego, czyli kilogram. Dokładnie mieszamy. Wymieszane składniki odstawiamy na bok. Bierzemy drugą miskę. Przelewamy białka i ubijamy na sztywną pianę. Ubitą pianę przelewamy teraz do pozostałych składników. Dokładnie mieszamy. I na sam koniec dodajemy tutaj sto pięćdziesiąt gramów rodzynków hetmańskich. Dokładnie mieszamy. Odstawiamy to teraz na bok. Bierzemy blaszkę, którą musimy teraz wysmarować masłem. Wymiary blaszki będą podane w opisie. Boki również smarujemy. Przelewamy teraz całą masę do blaszki. Wyrównujemy. Taki sernik wstawiamy teraz do piekarnika rozgrzanego na sto siedemdziesiąt stopni, grzałka góra-dół, na jedną godzinę. I po jednej godzinie sernik mamy już gotowy. Poczekamy teraz z dziesięć minut, aż trochę opadnie. Po dziesięciu minutach sernik już opadł i możemy teraz obkroić go naokoło. Sernik jest obkrojony, więc teraz czekamy, aż całkowicie przestygnie. Jak już ostygnie, to możemy go otworzyć.
W tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli film Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i życzę smacznego.